Siemano, z tej strony Arentek, a dzisiaj pokażę Wam kilka funkcji, które warto wyłączyć, aby nasza bateria była cały czas w bardzo dobrej kondycji. Są to rzeczy, które możecie znać, ale często możecie o tym zapomnieć. Takie małe detale, które mają realny wpływ na, powiedzmy, kondycję naszej baterii. Także zapraszam do oglądania i daj lajka, subskrypcję, komentarz. Lecimy. A teraz kilka opcji, dzięki którym możemy zaoszczędzić troszeczkę i poprawić kondycję naszej baterii w smartfonie. Dobra, mam nadzieję, że wszystko dobrze widać. Przynajmniej widzę, że jest git. Lecimy. Pierwsze co? Jeżeli nie używamy, wyłączamy Bluetooth i lokalizację. Ja już mam to wyłączone, bo przed chwilą nagrywałem i nie było za bardzo ostrości, a teraz chyba jest ok. Raczej. Następnie warto wyłączyć wibracje. Wibracje zabierają dużo więcej baterii niż dzwonek. Również możemy sobie włączyć tryb ciemny. Jak i również, gdy nie używamy, możemy wyłączyć tutaj komunikację NFC. Kolejną opcją, którą warto byłoby ustawić. Wchodzimy w wyświetlacz. No i jak przed chwilą wyłączałem ten tryb ciemny, to również możemy go tutaj włączyć, obojętnie. Możemy sobie wejść w poziom jasności i ustawić automatycznie. Dzięki temu od zmiany otoczenia również nam tutaj telefon będzie sam się rozjaśniał, ściemniał, więc bateria też powinna być w lepszej kondycji dzięki temu. No i tutaj jeszcze mamy, ale tutaj to nie będę o tym mówił, bo za chwilę w sumie animacje i efekty wizualne również bym wyłączył. Ale zanim, to jeszcze tutaj mamy konta i synchronizacja. I tutaj jeżeli tego nie używamy, to również możemy to wyłączyć. I również nam zostanie troszeczkę więcej procent na baterii. O, nawet chyba dobrze to widać. Także to jest taka kolejna z funkcji. Dobra, prywatność. Czy tutaj coś było? No tutaj to możemy te reklamy też wyłączyć. Wyłączam rejestrowanie, debugowanie i to też tam nie będzie nam w tle śmigać. Ale myślę, że o tym Google to ja bym zrobił chyba osobny odcinek. Dobra. To lecimy teraz dalej. Teraz by warto było wejść w dodatkowe ustawienia, w opcje programistyczne i warto byłoby tutaj odnaleźć pewną rzecz dotyczącą skali animacji.
O, było. Więc możemy sobie tutaj wejść i animację całkowicie wyłączyć. Nie będzie żadnych animacji, efektów wizualnych i dzięki temu również tam troszeczkę na baterii zaoszczędzimy. A jak wszystkie te opcje razem ze sobą złączymy, wszystkie zrobimy, no to trochę się już tam procent uzbiera, tak? Teraz jeszcze jest jeden problem z tymi telefonami, które mają 5G. Więc warto byłoby wejść w preferowany typ sieci i z 5G możemy sobie zmienić na LTE. Jeżeli wasz internet chodzi spoko, na LTE dajecie radę, to naprawdę zmieńcie sobie to na LTE i telefon wam podziękuje. Tak szczerze, dziennie, jeżeli ja to wyłączyłem tą opcję, teraz ją włączyłem na potrzeby tego filmu, takie 20% więcej, tak jak ładowałem telefon codziennie, tak teraz raz na 2 dni. Więc naprawdę tutaj ten, ja nie widzę dużej różnicy, bo mieszkam na zadupiu, więc mi LTE czy 5G nie robi różnicy, bo u mnie te 5G to jest przereklamowane i to jest wykorzystane pasmo po prostu z sieci LTE, więc mi tutaj nic to nie wnosi. Dobra, no i co? Kolejna rzecz, którą można wyłączyć, ale ona już będzie bardziej taka, powiedzmy, potrzebna i niepotrzebna. Możemy wyłączyć wyskakujące nam powiadomienia z aplikacji. Tylko no wtedy się nie dowiemy, czy ktoś do nas napisał, czy nie. Ale jak na przykład macie jakieś, nie wiem, Agoda, nie wiem, co to jest, Allegro, inne Amazony shippingi, rzadko używacie, no to warto to wyłączyć, to Wam to już nie wskoczy na ekran. No i jeszcze, jak już tu jestem, to jeszcze warto byłoby wejść w aplikacje i aplikacje, które często używamy. Możemy sobie w nie wejść i załóżmy, nie wiem, wejdę w tą. To tutaj mam taką opcję oszczędzanie i możemy sobie zrobić, żeby po wyjściu z aplikacji od razu ona się wyłączała i nie działa nam w tle. Przydatne to będzie przy innych aplikacjach, które używamy codziennie i tak tam wejdziemy i tak. Więc niech to sobie już tam nam nie śmiga w tle. To taka kolejna tutaj opcja. No i co? To było, to było, to było. No to myślę, że to będzie wszystko chyba na tą chwilę. Jak mi się coś przypomni, to jeszcze dogram, ale wydaje mi się, że tutaj już więcej nie zdziałamy. Tak. No to dobra. No to dziękuję za oglądanie. Już nie będę przełączał kamery. Jakby się podobało, zostaw kciuka w górę, komentarz, subskrypcję i zapraszam na kolejne odcinki. Pozdro.